Doszło do rękoczynów, każdy wie, kto wygrał.
No.
Co to za problem napierdolić typa, kurwa, borowika, który, kurwa, zero zasad w życiu, paruwa jebana, kurwa, na miękko, miękko w życiu robiona. Co to było? Wziąć, kurwa, coś ciężkiego do ręki i rozjebać typowi na łeb.
Wiesz, no ja ogólnie nie jestem, ja nigdy nie byłem, ja nigdy, nigdy nie byłem ze spinami, które są w internecie robione i że ktoś postawia wcisnąć w internecie, bo wiadomo, że lepiej sobie wyjaśnić coś w realu, nie? No i nie jesteście w stanie sobie tego w realu wyjaśnić.
Jesteśmy. Ja chciałem kilkakrotnie jechać do Torunia. Sam byłeś tego świadkiem. Co Kinga mówiła?
Dobra, no.
Ale co Kinga mówiła w aucie? No powtórz to.
Dobra, no powiem tak, no my wszyscy cię powstrzymywaliśmy, no.
Wykop.pl Wykop cię przejrzał, wykop już git jesteś debil, 3 złote.
Powstrzymywaliście mnie we dwoje. Ty mówiłeś, że jak pojadę do... 5 kilometrów tam miałem, chciałem tam jechać. Kinga powiedziała, że ze mną zerwie, jeśli tam pojadę. Chciałem rozjebać typowi łeb. Nie mogłem, bo by ze mną zerwała. Ty powiedziałeś, że nie będziesz się ze mną kumał, jak tam pojadę.
Nie powiedziałem tak nigdy, nie gadaj.
A co powiedziałeś?
Nigdy tak nie powiedziałem, Marcin.
A co powiedziałeś? Ale powiedziałeś, żebym nie jechał.
Powiedziałem, żeby nie jechał, bo to nie ma sensu. Ale nie mów mi, że powiedziałem, że nie będę z tobą kumał.
Tak jest. Czyli ja sam w aucie, osoba, która kieruje autem, dostaje wiadomość do głowy, że dziewczyna z tobą zerwie, jak tam pojedziesz. Kolega powiedział, żeby nie jechać, bo to coś tam, coś tam, no i co?
Ale stary, to chodzi o to, że nie ma to sensu, bo to wszystko będzie obrócone przeciwko tobie.
Ale mnie to chuj jebie, mnie nie interesuje internet. Ja i tak jak zechcę, odpalę tego streama. Ja jak zechcę, odpalę streama, ja będę robił to, co chcę.
Mordo, ja nie jestem przeciwko tobie. Ja nie jestem przeciwko tobie, wiesz o tym?
Ja wiem. Ale ja kurwa żyję tym internetem tyle, że ja wiem, co z tymi kurwami robić.
Ja rozumiem, mordo,
Oni myślą, że sobie jakieś forum znaleźli, żeby będą sobie pierdolić tam. Typie, w Tibie kurwo nie grałaś, nie wiesz, jakie tam hejty były. <laughs> To co ty piszesz na wykopie, to jest chuj. Ja po 50 tysięcy dziennie takich wiadomości dostawałem, śmieciu jebany. Grając kurwa w tą Tibię, to takie wiadomości przychodziły na priv, że <laughs> serducho wybuchało. Ty myślisz, że sobie na jakimś wykopie post napiszesz, że to zaboli? Jesteś kurwa śmieciem i twoja matka to kurwa. W dodatku anonimowy jesteś. Tibijczyk to... W Tibii jak się z kimś ścisnąłeś, to chociaż dawał adres. <laughs> A to kurwa nic nie ma.
Nie no, w TV to zawsze były pociski na mega poziomie.
<laughs> No dokładnie.
Na takim, że wiesz, dajcie po pełnej, nie?
A tu kurwa nic nie ma. A tu kurwa nic nie ma, tu nic nie ma. <laughs> Cioty jebane. Jakbym nawet przegrał tą walkę, to bym się kurwa śmiał z tego jednego kontentu, że żaden wykopek nie dał adresu. <laughs> Albo kurwa dał adres sąsiada. Żeby bez kitu, taki koleś, jak wtedy ten fejkowy filmik był.